Siemanko, z tej strony ASAX, a to jest kolejny odcinek z C S G O Skins, a dzisiaj mamy piętnaście sześćset. No i dzisiaj będziemy sobie otwierać sobie Golden Vault Case. Wiadomo, dzisiaj test skrzyneczki Golden Vault, ale zanim przejdziemy, standardowo klikamy tutaj plusik, wpisujemy kodzik ASAX, wtedy macie plus dziesięć procent na doładowanie i dwadzieścia jeden na start. Możecie płacić blikiem, Visa, skiny, krypto, gift cardy oraz inne. Jak płacicie, dostajecie tokeny, które możecie wykorzystać w evencie. Daily Case, co dwadzieścia cztery godziny darmowa skrzyneczka. No i na sam dole social case, C S dwa, Discord, Instagram i Facebook Case. Także co, lecimy. Golden Vault Case. No tutaj są same słodkości, na które bym polował z miłą chęcią. Po trzy na normalnym trybie będę leciał, ze względu na to, że jakbym leciał na Jesterze, to od razu bym się wypruł z kasy. Dlatego nie chcę. Także po trzy na wolniejszym modzie, może siądzie, może nie, zobaczymy. Oby siadło, na razie minus. Okej, tu zwróciło, a nie, i dwadzieścia pięć złotych na plus. Koalicja, dobry traf to będzie. To będzie dobry traf. No, mówiłem, że to będzie do-, dobry traf. Mm, średnio to widzę. Blood in the Water, tak, fajny. O, jednak dobrze. Miałem, e, pamiętam jak, e, wypłacałem kiedyś tego Blood in the Water, był za stówę. Curved Jade. Ile to? siedemdziesiąt osiem złotych? Takie tanie? Rainbow Spoon to chyba trzy stówy? dwieście siedemdziesiąt cztery, no blisko. Bloodsport, proszę, nie. Big Iron i Traitor i Apep. Dobra, w miarę. Oj, tego nie widzę. Battlescar to jest. Okej. Factory nie uratowało nas. Dobra, tutaj powinno być dobrze. Jest dobrze. Dobra, git. Ostatni raz zakręcimy. Royal Paladin, Blood in the Water i Cursed Jade. Dobra. Sell. Lecimy na Case Battle. Troszeczkę szata graficzna się pozmieniała. Znaczy kap, tam przyciski i tak dalej. Do tego sklepu. A dobra. Ja chcę share. Na dwóch.
Bo tu musi sypnąć. Musi fajnie sypnąć. Emerald. Dobra, trzy koła. Franklin, ja, syf totalny. Proszę, daj Prince'a. Chantico i Royal Paladin. No czemu ja tylko trafiam? No come on, tam dziewiątka chociaż. Golden Coil. Nie. Prince? Może? Huntsman, dobra. Szafir, dwanaście ka. sześć trzysta, nie, nie wierzę w to, nie wierzę, dobra. Eee, Golden Vaulta zrobimy na normalnym. cztery dwieście yy, standard. I lecimy. O mój ty panie. Okej, Chantico. Fajnie. Mamy przewagę. Prince Streamek. Dobrze. Okej, A P z Factory New. Golden Call. Nie, no git. Git tam siada. A P Pik. Na razie jest w miarę git. Bloodsport. Dobra. Nie podoba mi się to, jak Michael do nas podjeżdża. No nie. O, Prince. To jest to. Brass. Emerald. Nie, nie, to jest już Emerald u nas i Brass u niego. Dobra, odwrócenie ról. O, Rainbow Sun, dobrze. Cztery stówy. Pięknie.
No i last one. Moje. Tak, moje. Uuu. Dobra. I skoro tak fajnie oddało, spróbujmy tak. Mm. Cyk. Shirt. Albo nie, underdog. Underdog na dwóch. Spróbujmy. Michael. No dobra. Mm, Początek taki średniawy. O, empreska. W końcu coś Michaelowi sypnęło. I oby tak dalej sypało. Rainbow są, dobrze. Emerald i Rainbow. Jest jakiś żart. Emerald. No dlaczego Blood in the Water mi Factory nie leci? Nie, no to jest żart jakiś. Golden Gold. Mm, ja pi. No, dobra. Zaraz Jestery. I oby Michaelowi się sypło. Proszę, Michael. Dropnij coś. Okej. Prince. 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 Zarąbiście. Jest. O! Mamy huge profit. Mamy huge profit z Golden Vaulta. Pięknie. Dobra, także co? To było tyle. Dzięki za oglądanie. Wbijajcie, grajcie, wygrywajcie z kodzikiem ASAX. Na razie.